Halo, halo, słyszymy się. Mam nadzieję, że nie wywaliłem pieniędzy w błoto. O, no cześć, witam was tutaj, to ja, wasz koteł, memiarz i wszystko. Mam nadzieję, że spodoba wam się to Q. O mordę. Panakotta, 24 lata, student debil z Wyszkowa. Zainteresowania: geografia, historia, sport, dobra muza, ostre memy, krzyżówki i pan Tadeusz z tego programu. Co studiujesz, na jakiej uczelni i który rok? Jest jeszcze jedno zainteresowanie. No to studiuję na UW, drugi rok. Ekonomię! Ulubiony przedmiot. Finanse! Ta, ciekawe, zobaczymy, co na kolosie wyjdzie. Mógłbym wam opowiedzieć, jak strategią horizontal bull spread wyciągnąć 2 cebuliony, ale nie jestem z tych ludzi, co po pracy robią pracę. Dla mnie nie jest źle. Najpierw mleko czy płatki? Jest tylko jedna legalna sytuacja, gdy wolno płatki po mleku. Gdy skończą ci się jedne płatki i zaczynasz drugie. Inaczej... No błagam. Twoja ulubiona i znienawidzona lektura szkolna. W ogóle początkowo chciałem, by ten kanał orbitował wokół lektur,
Chyba kurwa nie. Ej!
ale jak wrzucałem memy na ten temat, to nie ogląda tego nikt po dziś dzień. Pozwólcie, że chociaż tutaj się rozgadam. Żeromski! Jak ja cię nie trawię, gnoju. Wierna rzeka to chlubny wyjątek, ale reszta tak nie nadaje się do czytania. Gdyby dopuścić mnie na długość ręki do Cezarego Baryki, dałbym mu w pysk aż miło. I jeszcze to! Facet dostał niepowtarzalną szansę rozpromowania mojego miasta i opisania najważniejszego wydarzenia w jego historii. Kiedy w sierpniu 1920 Dzierżyński, Kohn i Marchlewski zadechowali się na wyszkowskiej plebanii i szykowali się do objęcia władzy po porażki Polski z bolszewikami. O tym, co się tam działo, nie dowiecie się tu nic! Dosłownie 90% tego czegoś to użalanie się nad biednymi wiejskimi nierolnikami, jak to państwo im nie pomaga. Żeromski ześ tam z oczu jak najdalej. A z pozytywów to chyba muszę się cofnąć bardzo <laughs> daleko. Coś tam chłopcy z Placu Broni, Telemach w dżinsach, z późniejszych Jądro Ciemności bez wątpienia. Starczy tego. Jakie rady byś dał osobom, które dopiero wybierają się na studia? Zróbcie research. Jebitny! Nawet nie tyle wyłącznie o konkretnej uczelni, którą rozważacie, choć to obowiązkowo i w pierwszej kolejności, ale i o życiu studenckim w ogóle, bo inne jest tam wszystko. Już łatwiej wymienić rzeczy, które się zgadzają, niż te, które nie. Oczywiście nie wszystko to są zmiany na gorsze, ale wiecie, o co mi chodzi, bądźcie gotowi. Może kiedyś sam nagram takie wideo, bo wiem, jaki to jest mega przeskok, choć no trochę nie w porę. Jaki był twój największy przypał w życiu? O bracie, trochę tego było. Ale że obciach czy przesrane? Zinterpretuję to korzystnie i powiem o tym, gdy miałem przesrane. Trzecia klasa liceum. Po maturach. Jechałem 30 km na ognisko klasowe do kolegi na działkę. Nie miałem się z kim zabrać, więc jechałem sam autem Matuli. Gość dał tylko adres, no a wiecie jak to na wsiach, numer domów rozrzucone hardo. Nie mogłem go znaleźć i wjechałem do jakiegoś gościa na posesję. Jako że nie trafiłem, zrobiłem nawrotkę.
Tyle, że ja, debil, zlekceważyłem taką kupę siana, jakiejś trawy i na nią lekko najechałem. To nie była trawa, to były kamulce przykryte trawą. Nadziałem się zderzakiem od spodu i się zaklinowałem. Zadzwoniłem do kumpli, którzy byli w drodze, dymałem ileś set metrów do głównej drogi, kombinowaliśmy w ciul czasu, pomagał nam właściciel tamtej posesji, wyciągnął mnie, daliśmy browara, wykosztowałem się i wiele miesięcy potem nie wsiadałem za kółko.
Skąd nazwa GF Darwin?
Ale ty jesteś kompletnie jakby ty słuchasz.
Z dupy, stary. Komplet, normalnie Maciej Dąbrowski z dupy i wpadł na pomysł, nie? GF Darwin.
Często ustawiam sobie awatary z kotem, ta nazwa miała coś wspólnego z kotem, lubię ten deser, tyle, do czego tu się doszukiwać.
Z dupy.
W ilu państwach byłeś? W niewielu. Znaczy być może więcej niż przeciętnie, ale jak na to, że dużo czytam o tych miejscach i ogólnie się interesuję, to raczej tak sobie. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze tutaj. To jest odpowiedź. Który slander ogólnie był najtrudniejszy do zrobienia? Ty wiesz, to w sumie zależy. Tak stricte, gdzie było mało materiału, to pewnie opolskie, najmniejsze, najmniej zaludnione, mało miast, niewiele atrakcji. Ale to był najdłuższy slander z drugiej strony, gdyż wtedy byłem już mocno wprawiony w research po 16 odcinkach. W stosunku do umiejętności na tamtą chwilę to warmińsko-mazurskie. To w ogóle trudne województwo, ale to było pierwsze, o które zostałem poproszony w komentarzu. Mam w miarę blisko, więc myślę, okej, co mi tam. Jeszcze pamiętam, że Dolnośląskie mnie mocno zmęczyło, też bardzo mało nie wiedziałem. Jestem w szoku, że było tak dobrze przyjęte, dziękuję wam. Keps czy pizza? Pizza, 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 jeszcze raz pizza, niech żyje pizza. Ulubione miasto prócz Wyszkowa. Zaczynam imprezę. Kraków. No nie wiem, mam jakąś słabość, lubię te atrakcje, jest ich dużo, klimat, kultura, klasik rynek, sporo rzeczy mi się tu podoba, dla każdego coś miłego, to cenię w miastach. Ale jak wszystko w Polsce, poza sezonem. Urzędnicza 2, Szkolna 17 czy Łączna 43? Ceglarska 25! Nie no, na serio parę tygodni temu odpowiedziałbym Szkolna za miliardy memów, ale obecnie jako że białostocki Belweder spotkał już chyba smutny koniec, to Łączna, świeć pani Jadwigi duszą. Legia czy Lech? Słaby bait. Nie, no wiesz z jakiego jestem województwa, nie może być innej odpowiedzi. Choćby dlatego, żeby mnie Gdybyś był moskiewskim żołnierzem, co ukradłbyś jako pierwsze? Zacznijmy od tego, że nie byłbym moskiewskim żołnierzem, bo Moskwa to ostatnie miejsce, z którego dostaniesz powołanie. Ciekawe czemu. Ale jak już byłbym takim zajebistym Ruskiem, że nieprzymuszony pchałbym się na front, to zgodnie z wiekową tradycją zegarek. Jesteś raczej team góry czy team morze? Raczej team góry. Powód jest taki, że
Lubię zapierdalać.
fajnie jest czasem poleżeć sobie plackiem nad wodą i nic nie robić w spokoju.
Ale nie bez przerwy. Szanuję dlatego miejsca jak Łeba na przykład, łebskie wydmy top. Ale samo leżakowanie, bez urazy dla kogokolwiek, ale nie bez powodu nie jestem już w przedszkolu. Top 3 województw i miast. No dobra, zacznijmy. Województwa. Mazowieckie, bo jest moje. Ej! Metro, baseny, jabłka, rancho turystyka, darmowe podróże kosmiczne. Pomorskie, bo Wiedźmin, Kaszebę, Wydmy, Pierwiastek o masie atomowej 4, Krzyżactwo, Stegna, wszystko co chcesz. I Małopolskie, chyba najfajniejsze turystycznie. Niemal każdy powiat ma tu coś do zaoferowania dosłownie. Możesz tu siedzieć tygodniami. Choć niestety z przykrością muszę wyznać, to był najgorzej oceniony slander ze wszystkich. Bardzo tego żałuję, wynagrodzę wam to. A teraz miasta. Kuźwa, ile już? Kraków, Wrocław, Toruń. Najgorsze miasto wojewódzkie oprócz Łodzi. Jak to powtarza w kółko mój kumpel z uniwerka. Poza tym to jeszcze Kielce mnie trochę przerażają. Chodzisz na pole czy na dwór? <coughs> Wychodzę na dwór. Z mojego pałacu. Rozmiar buta?
44.
Najbardziej niedoceniane miejsce z każdego województwa. Ja bym bardzo chętnie się rozgadał, ale 16 miejsc trochę czasu zajmie, więc nagram o tym wideo. Byłeś kiedyś za granicą? Aż tak źle to nie. Kiedy post społeczności, który był mi obiecany na Dysycy? Zastanawiam się, czy nie nakręcić o niej specjalnie filmu, ale właściwie po co ją wybierać? Lepiej wziąć się za obie. W sumie dobry moment na autopromocja! To mój Discord. Co na nim jest? Wszystko! O Polsce i zagranicy. Mapy, konkursy, dyskusje o twojej dziurze, chińskie bajki, napierdalanie w boble. Tu widz nawet nagrania wrzuc. Zapisz je już dziś, a twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Będziesz wiedział wszystko o Polsce. Zwłaszcza o Podkarpaciu. Jaki kebab najlepszy? Kurczak. No bo po co wpieprzać barninę, gdy i tak wszystko smakuje jak kurczak, Jezus. Jakie miasto ma najlepszy wiersz? Co takiego?
Najlepsze imprezy są tylko w Grójcu i w marcu, i w kwietniu, i w grudniu, i w lutym.
Jakie jest twoje ulubione miasto?
Tylko w Grójcu.
Znam drogę na cmentarz martwych memów. Gdzie jest Gandalf Czarny? Na Netflixie w przyszłym roku.
Co się dzieje? Zły dubbing mamy!